Ta sama dusza rozumna jednoczy się z ciałem w ten sposób, iż jest jedyną jego formą substancjalną, która sprawia, że człowiek jest człowiekiem, że jest jestestwem żywym i cielesnym, że jest substancją i bytem. Dusza zatem daje człowiekowi wszelaki istotny stopień doskonałości. Prócz tego daje ona ciału akt bytowania, którego mocą sama bytuje.
Drodzy widzowie kanałów Ryngraf i Alter Historia, do tej pory nasze programy były realizowane głównie w warunkach domowych. Pora na większą profesjonalizację. W tym celu od pierwszego marca będziemy wynajmować lokal na studio nagraniowe i montażownię. To kosztowne przedsięwzięcie, dlatego organizujemy zrzutkę na wyposażenie nowego studia. Liczymy na Wasze wsparcie.
Witam Was, moi drodzy widzowie, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie krótko, ale też zwięźle. Chciałabym naprawdę więcej czasu na to poświęcić, ponieważ temat jest bardzo ważny, ale niestety inne sprawy mi na to nie pozwalają. A zachęcam Was za to, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, do tego, żeby sięgnąć po książkę Podstawy Filozofii Katolickiej, dwadzieścia cztery tezy tomistyczne, szesnasta teza przed nami. Zbliżamy się powoli do końca. Bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Mówimy o duszy, więc jest to kontynuacja poprzedniego odcinka. Chciałabym skupić się na tych poglądach, które Kościół potępił. To też jest ciekawe, że nie było to tak, że mamy jakieś filozofie i oddzielamy całkowicie te filozofie, poglądy dotyczące również duszy i ciała od teologii, jakby to niektórzy chcieli tak skrajnie oddzielić. Jeśli się przyjrzymy historii Kościoła, jeśli się przyjrzymy soborom, to nie było to aż tak oddzielone, ponieważ to, co niektórzy twierdzą na temat duszy, musi wpłynąć na wiarę. Jest to też zapewne temat do dyskusji. Dusza rozumna jest substancjalną formą ludzkiego ciała. Jest to orzeczenie Soboru Kościoła z tysiąc trzysta jedenastego roku. A zatem według tej definicji potępiono pewne poglądy. Uznano za heretyka każdego, kto by śmiał uporczywie twierdzić, że dusza rozumna czy intelektualna nie jest przecież istotnie formą ludzkiego ciała. Zachęcam Was, jeśli jest to dla Was niezrozumiałe, żebyście sięgnęli po poprzednie odcinki, prześledzili playlistę, tam zrozumiemy, czym jest forma, czym jest materia. No chodzi tutaj o to, że Właśnie dusza jest formą, ciało jest materią. Mamy tutaj terminologię z Arystotelesa, ale to nie tylko jeden sobór. Definicja ta została odnowiona przez Piąty Sobór Laterański za czasów Leona Dziewiątego. Bardzo ciekawa jest postać włoskiego pisarza Antonio Rosminiego. Tutaj widzimy lata, w których on żył. Został on potępiony. Urodził się w rodzinie szlacheckiej, studiował na Uniwersytecie w Padwie, studiował prawo i teologię, przyjął święcenia kapłańskie, zajmował się filozofią, pisał, no i te jego poglądy wzbudziły kontrowersje. Twierdził między innymi, że dusza miałaby się łączyć z ciałem za pośrednictwem aktu intelektualnego dostrzegającego podstawowe uczucie. Wydaje mi się, że to nie była jedyna sprawa, która w jego pismach budziła kontrowersje, natomiast został za to potępiony, ponieważ według nauki Kościoła dusza łączy się z ciałem sama przez się, przez własną substancję. Nie potrzeba tutaj nic innego. Jeszcze sobie zaraz o tym powiemy przy innych teoriach. W tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku jedno z jego głównych dzieł oraz mniejsze pismo znalazły się na indeksie ksiąg zakazanych. I co ciekawe, kilka lat później, dokładnie pięć lat później, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku Święte Oficjum pozwoliło znów na swobodny dostęp do dzieł Rosminiego. Natomiast w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, wtedy gdy tomizm stał się oficjalną filozofią Kościoła, niektóre zdania wyjęte z dzieł Rosminiego zostały znów potępione, no między innymi właśnie ta teza. Więc tutaj widzimy, jakie to było ważne. Jeśli chodzi o to połączenie duszy z ciałem, wraz z potępieniem tej teorii Rosminiego została również potępiona teoria spirytystyczna, która mówiła, że dusza miałaby się łączyć z ciałem za pośrednictwem jakiejś bardzo subtelnej powłoki, która unosiłaby z sobą ciało po śmierci, duszę po śmierci, przepraszam, i w związku z tym, gdybyśmy przyjęli jakąś taką powłokę, to dusza miałaby w sobie coś materialnego, coś cielesnego, a nie jest to e, prawda. Dusza nie ma w sobie nic materialnego. E, Zostały również potępione systemy, które po pierwsze utożsamiały substancję duszy z myślą, czyli ruch, który powstał po Kartezjuszu, kartezjanizm. O tym się chyba praktycznie wcale nie mówi, że tak to wyglądało u Kartezjusza.
Systemy zostały potępione również, które substancje duszy utożsamiały ze świadomością własnej czynności duszy, kantyzm. To też wynika z teorii poznania Kartezjusza czy Kanta. Może sobie kiedyś o tym więcej opowiemy. I potępiony został pogląd Bergsona, który, dla którego zjednoczenie duszy i ciała niejako się zasadza na doskonałości czasu i przestrzeni. Więc tutaj jest ta kwestia e, połączenia tej duszy i ciała. Mamy później ósmy Sobór Powszechny, gdzie została potępiona teoria, potępione zostały poglądy tych, którzy głosili, że człowiek miałby posiadać dwie dusze. Tutaj też jest to bardzo ciekawe. Mieliśmy jeszcze również kilka innych poglądów, tutaj wszystkiego nie wymienię, ale o co chodzi z tymi dwoma duszami? Między innymi była szkoła z Montpellier, gdzie jednym z uczonych był Bart Hess, jeśli dobrze wymieniam jego nazwisko. I tu się mówiło o tym, że w człowieku mamy rzekomo mieć dwie dusze, dusza niższa i dusza wyższa. Ta niższa dusza w człowieku miałaby wykonywać czynności życia wegetatywnego, a ta druga czynności życia umysłowego i uczuciowego. Tak więc takie poglądy zostały potępione. No zapewne też, nie wiem, niektórzy dzisiaj współcześnie, jeśli mamy nawrót do tego New Age'u i mówią o, o czakrach, też myślałam sobie, że wkrótce nagram dla Was program właśnie, bo ostatnio dużo widziałam filmików różnych na YouTubie na temat czakr, nawet w takich środowiskach katolickich, więc trzeba to też omówić, też potępić. Jeśli ktoś te czakry rozumie, rozumie jako inne takie ośrodki duchowości albo jako taką teorię e, pochodzącą z Hawaii, z Kahunów, o tym, że mamy jakieś mniejsze ja, średnie ja, wyższe ja, jeśli by to by miały być trzy dusze, no to oczywiście już jest to zupełnie coś innego niż mówi Kościół. Nie wiem, czy wiedzieliście, że rzeczywiście taka teoria o tym, że człowiek miałby mieć dwie dusze, została potępiona. Ktoś może się zastanawiać dlaczego, no bo jest jedna dusza, która będzie sądzona, która będzie potem odpowiadać za swoje czyny. Jakby wyglądała etyka, gdybyśmy przyjęli teorię o tych dwóch duszach. Ktoś mógłby powiedzieć, że przecież To zło, które czynię, to ta niższa dusza się do tego przyczyniła. To ja tak naprawdę tego nie czyniłem, nie jestem za to odpowiedzialny. I co, ta niższa dusza miałaby iść do piekła wtedy, a wyższa do nieba? No widzicie, jakie tutaj są w związku z tym problemy. Pojawia się pytanie, czy jest to prawda wiary, ta nauka o, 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 o duszach, tak? No, więc tutaj mamy orzeczenie Soboru, a w liście Piusa dziewiątego z tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku do biskupa wrocławskiego czytamy: Nauka, według której w człowieku istnieje jedno pryncypium życia, mianowicie dusza rozumna, która także ciału udziela ruchu, życia i uczucia, jest w Kościele Bożym ogólnie przyjęta, a według zdania wielu pierwszorzędnych doktorów jest ona tak ściśle zespolona z dogmatem katolickim, iż zdaje się jedyną jego legalną i prawdziwą interpretacją. Stąd niepodobna jej zaprzeczyć, nie popadając zarazem w błąd w rzeczach wiary.
Wiele jeszcze należałoby tutaj powiedzieć i obiecuję Wam, że zrobimy to za tydzień. Mam nadzieję, że jest to dla Was ciekawe, że skłania Was to do refleksji. Zachęcam Was do tego, żeby napisać swoje pytania w komentarzach. Widzimy się, słyszymy się w tym podcaście za tydzień. Zachęcam również do tego, żeby zobaczyć inne filmy na moim kanale i serdecznie dziękuję wszystkim, którzy wspierają mój kanał, którzy wspierają moją pracę.